To jest coś niesamowitego. Ta historia. Gdyby Wilk z Wall Street spotkał Nikodema Dyzmę, to razem stworzyliby jego, prawdziwego półboga, geniusza defraudacji, człowieka tak niesamowitego, że my nie mamy tutaj słów, żeby go opisać. Łukasz Mejza przerósł wszystkie standardy polskiej polityki. Wiceminister sportu, który jest odpowiedzialny za całą encyklopedię defraudacji finansowych, oszustw swoich wspólników, wałków, a co najbardziej hardkorowe i o czym powiemy najwięcej, zdecydowanie, zarabianie na nieuleczalnie chorych dzieciach. I to nie jest wyolbrzymienie, to jakby to się dosłownie stało. I tutaj ze względów prawnych, tak przynajmniej donosi WP, które już dostało pozew od niego, więc trzeba być tutaj ostrożnym. W każdym razie WP napisało gigantyczny artykuł śledczy, który ma całkiem mocne dowody na to, że to jest prawda, ale jak coś, to my tylko mówimy, co powiedziało WP, nic na nas nie macie, jasne?
Bartek, na pewno tak działa prawo?
Pozdrawiam sędziego. Na koniec odpowiem wam jeszcze na jedno ważne pytanie, które może was nurtować. Dlaczego PiS jeszcze go nie zdymisjonował? <laughs> Bo widzicie, po tym wstępie mogliście założyć, że PiS go zdymisjonował. Otóż nie. No są ku temu pewne przesłanki, żeby tego nie robić, aczkolwiek jest też sporo, żeby to robić. No bo na przykład, wiecie, najgorsze wyniki sondażowe od momentu wyborów, to nie jest dobry moment, żeby mieć tego typu akcję u siebie. No ale czasem trzeba. Powiem wam potem dlaczego. W każdym razie, bez zbędnego przedłużania, jeszcze tylko lajki, subskrypcje byłoby nam strasznie miło, bo naprawdę się napracowaliśmy przy tym materiale, co chyba widać w jego długości. I lecimy. Żeby dobrze zrozumieć to, co nastąpiło później, musimy wgryźć się chociaż trochę w historię Mejzy, bo jest dobra. Poza tym jest całkiem zabawny. Zaczął od bycia biznesmenadżerem w jednym z zielonogórskich klubów koszykarskich. I już wtedy było wiadomo, że on tak bardziej niż szukaniem sponsorów dla tego klubu, to zajmuje się robieniem sobie kontaktów i szukaniem sponsorów dla swoich inicjatyw, które przerodzą się w naprawdę ciekawe rzeczy, ale w każdym razie no nie był on może najlepszym pracownikiem. No, jego zdjęcie nie wisiało na ścianie jako pracownik miesiąca, chyba że to on to przyznawał, to wtedy może wisiało. Potem z kolei, idąc doktryną tego, że klub to klub, nieważne jaki, kupił udziały w klubie nocnym z kolei tym razem i tam już zaczął odblokowywać swój pełen potencjał. Jakby żeby naprawdę tutaj nie przedłużać tego materiału, bo tych historii jest masa, to taka jedna. Kiedyś wbił sobie do klubu i stwierdził, dzisiaj nie nabijamy na kasę, cały utarg idzie do skrzyneczki. Po czym tą skrzyneczkę, nawet nie że dyskretnie, po prostu zabrał i wyszedł. No jakby jego wspólnikom, jak możecie się domyślać, się to nie za bardzo podobało. Jeden z nich już nawet tam wbijał do niego z policją i tak dalej. Ale jak to ma w zwyczaju się zdarzać, no bo czasami wiadomo, monitoring zniknął z klubu, no w sensie nie było, no on o niczym nie wiedział. Bo widzicie, i to jeszcze wyjdzie, Mejza jest przedstawicielem bardzo starej myśli polskiego kina. Kiedy ktoś łapie cię za rękę, mówi, że to nie twoja ręka. Sprawa skończyła się w sądzie, po jakimś czasie została umorzona i jakby z tego wszystkiego jakby nie byłoby znaczenia, nic by nie zostało, gdyby nie dług naszego głównego bohatera. I możecie powiedzieć, no dobra, no ma jakieś tam długi. No powiem nawet nie jakieś gigantyczne, w sensie jak na tą skalę, o której wam powiemy, to tam ma trochę mniej niż 20 tysięcy takiego długu. Tylko widzicie, bo to nie jest całość jego długu, ale nas nie interesuje cały jego dług. Nas interesuje to, że te 20 tysięcy jest dostępne w internecie do kupienia. Moi drodzy, do czego to prowadzi? Bo my nie wiemy, czy wy wiecie, co to oznacza tak dokładnie.
To oznacza, że wy, tak wy, możecie w pełni legalnie stać się właścicielami długu wiceministra sportu w Polsce. Mamy nadzieję, że wy o tym nie wiedzieliście, my o tym nie wiedzieliśmy, Rosja o tym nie wiedziała, Chiny o tym nie wiedziały, może Stany Zjednoczone o tym nie wiedziały, albo nie wiem, jakiś tam biznesmen, który miałby jakieś niecne plany względem Polski, o tym nie wiedział. Ogólnie lepiej by było, żeby nikt o tym nie wiedział, więc dzięki WP, jak mogliście nam to zrobić. Ale w każdym razie zgodzicie się, że to nie jest najzdrowsza sytuacja. Dlatego kto w ogóle go sprawdzał, jak dołączał do tego rządu? Aha, nikt, ale o tym jeszcze powiemy. I to już powinno wam pokazać, z jaką osobą mamy do czynienia, ale żeby zrozumieć to, co się zaraz stanie, musicie zrozumieć jego mentalność jeszcze głębiej. I uprzedzamy, to jest naprawdę srogi content i zaatakuje was cringe'em, z zażenowaniem, jak wolicie. Przygotujcie się dobrze. Mejza posiadał też agencję marketingową, ale nie taką zwykłą. Na pewno nie taką zwykłą w komunikacji z klientami. Na stronie przedstawiony jest jako wilk Watahy. Nie wiemy, czy jest to nawiązanie do Wardęgi. A jego współpracownicy to samce alfa. Jego byli współpracownicy są dzisiaj oczywiście asystentami społecznymi, ale w swoich oświadczeniach nie napisali, że byli pracownikami takiej małej firmy Future Wolves. Zastanawiacie się może, ile chłop zarobił na tym byciu królem stada, wilkiem Watahy, jak to sam się pięknie nazywał. No około bańki. Dokładnie 980 tysięcy złotych, bo <laughs> tyle dostał z dotacji unijnych. Lubelski Bon Rozwoju. Czy to nie brzmi dobrze? Brzmi dużo lepiej, kiedy dowiecie się, że Mejza dostał te pieniądze od Sejmiku Wojewódzkiego, którego był częścią oczywiście. I to wprowadza nas do właśnie tego głównego tematu. Już wiecie, że typ był samcem alfa, wilkiem watahy i to jest nomenklatura, którą on uznaje w biznesie. To jest tego typu jednostka. O tym, że robił biznes na maseczkach bez atestów na, wiecie, polskich gminach, to już nawet nie wspomnimy, bo to tam robiło akurat wiele osób, więc jakoś mu się upiecze. Poza tym nie wiem, jak ten film byłby długi, gdybyśmy jeszcze o tym wspominali. Bo teraz przechodzimy do creme de la creme tego odcinka tak naprawdę. Osoba z tą wrażliwością zabrała się za biznes medyczny, który miał pomagać ludziom. Ludziom nieuleczalnie chorym. Jak się potem okazało, ta grupa, do której się targetował, to były głównie nieuleczalnie chore dzieci, bo jak donosi WP, założył sobie spółkę, która miała wysyłać osoby nieuleczalnie chore do Meksyku, żeby tam były poddawane leczeniu, co do którego nie ma absolutnie żadnych podstaw, żeby uważać, że działa, które jest nielegalne w państwie polskim. Nie ma jakichś badań klinicznych, czegokolwiek. A za tą przyjemność chciał liczyć sobie 80 tysięcy dolarów. No dobra, ale powiecie, że jeśli faktycznie pomagał ludziom i nawet na tym trochę zarobił, no to przecież nie jest aż takie złe, prawda? No może jest to gdzieś w szarej strefie, ale to nie jest aż tak tragiczne. Mielibyście rację, ale wy już z tego materiału wiecie, że nasz przedsiębiorca nie jest standardowym przedsiębiorcą. To jest wilk biznesu. Bo zacznijmy od samej terapii. Terapia opiera się na wstrzykiwaniu komórek macierzystych osobom nieuleczalnie chorym, co ma w jakiś sposób odbudowywać ich organy, ratować im życie, ogólnie przedłużać to życie i wyleczyć ich po prostu.
No i tu pojawia się problem tego, że absolutnie nie ma na to żadnych dowodów, a jeśli wiecie, słyszeliście coś, że komórki macierzyste to jest przyszłość i jakby to ma leczyć, to tak, macie rację, to jest przyszłość, ale my jesteśmy tu i teraz. I jakby co, powiecie, że nam nie wierzycie, bo nie mamy ekspertyzy, żeby tłumaczyć wam jakieś medyczne rzeczy. I my powiemy, tak, macie rację, my szanujemy to podejście, trzeba być ostrożnym, więc nie słuchajcie nas. Posłuchajcie profesora Józefa Dulaka, eksperta Wydziału Biochemii, Biofizyki i Biotechnologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Należy podkreślić, że nie ma jeszcze żadnej zarejestrowanej i dopuszczonej do powszechnego stosowania terapii z wykorzystaniem komórek pluripotencjalnych. To jest słowo, którego bardzo chciałem uniknąć, ale się nie da. Nie ma leku na wszystkie choroby, nie są nim na pewno komórki macierzyste. Często jest to tylko wabik, chwyt reklamowy. Są pokazywane jako woda święcona, mityczny święty graal w jednym, czyli sposób na wyleczenie każdej choroby. Niestety nie jest tak, że wstrzykniemy pacjentowi do krwi komórki macierzyste i one magicznie powędrują tam, gdzie byśmy chcieli i leczą to, co byśmy chcieli. Wstrzykiwane w organizm nieprzygotowane, w języku medycznym niezróżnicowane, komórki pluripotencjalne mogą utworzyć guzy, czyli tak zwane potworniaki. Takie zabiegi mogą być wyjątkowo niebezpieczne dla pacjentów. No, także ten, nie? I zanim powiem wam o takiej smutnej historii osobie, która mu zaufała, która daje też takie duże światło na całe działanie tej spółki, to musimy się tutaj zatrzymać na jeszcze jednej rzeczy, która wydaje się być bardzo fascynująca w obecnym klimacie politycznym. Bo widzicie, jak ocenił to sam partner naszego bohatera, ta terapia w Polsce może być trochę źle postrzegana. Bo wiecie, pamiętajmy, że mówimy o rządach PiS, nie? Mamy bardzo twarde antyaborcyjne kwestie, mamy zdecydowaną niechęć do in vitro. Linia rządu jest raczej jednoznaczna, że jeśli no połączy się plemnik z komórką jajową, to mamy dziecko. Tak? To jest chyba, wszyscy się zgodzimy, że jednak taka jest narracja rządu. Pamiętajmy, że jeszcze są głosy, że wiecie, nie wolno brać szczepionek, bo w pewien sposób powstały one przy pomocy płodów. I to jest jakby to, w czym żyjemy, nie? I teraz macie wiceministra w tym rządzie. Nie z tej partii, ale w tym rządzie. Posłuchajcie, na czym polega ten zabieg z komórkami macierzystymi, co? To jest coś a la in vitro. Jest jajeczko od kobiety, jest nasienie mężczyzny, jest to ze sobą łączone i jest robione coś a la ciąża. Przed 15 dniem, zanim zabije serduszko, są komórki wyciągane, powiedzmy jest wyciągane 200 komórek, są kładzione na płytkę Petriego, mnożone, łączone z osoczem i wlewane w krwiobieg. Także wiecie, nie wiemy, czy to jest, nie wiem, może nie jest lekką hipokryzją, że wiceminister w rządzie PiSu planował się na tym dorobić? Jakoś tak dostrzegamy tu pewien zgrzyt w tym wszystkim, nie? Ale tu nie musicie podzielać naszego zdania. Przejdźmy dalej. Skupmy się na tym sposobie pozyskiwania potencjalnych klientów, tak? Tutaj to słowo klienci jest w dużym cudzysłowiu z naszej strony, chociaż nie w tak dużym, jeśli chodzi o naszego zapalonego przedsiębiorcę. Bo współpracownicy mówią, że to była klasyczna robota sprzedawcy. To znaczy szukaliśmy ludzi, tak? Jakieś grupki facebookowe, trzeba było, wiecie, znaleźć lidy, potem, wiecie, wysyłaliśmy maile, wiadomości prywatne, no leciliśmy grubo po prostu, wiecie, to setkami to się wysyłało każdego dnia. Do tego, żeby jakoś to uwiarygodnić, no bo to jest jednak jakaś taka losowa firma, która nagle powstała, wysyła ludzi do Meksyku na jakieś terapię. Do tego ta terapia nie do końca ma jakiekolwiek przebadane skutki i jest trochę niebezpieczna. Więc potrzebujemy autorytetu naukowego, żeby jakoś to przeszło. Więc żeby to uwiarygodnić, powołamy 21 stowarzyszeń, które założą po prostu dwie osoby, będą prezesami w wszystkich 21 stowarzyszeniach.
I będą, wiecie, mówić, że tak, my polecamy to serdecznie. I tak jednego dnia powstało 21 stowarzyszeń mających legitymizować to, co się dzieje. I tutaj zanim przejdziemy dalej, fun fact od nas dla was. Wiecie, jak wygląda tłumaczenie w poważnej firmie dokumentów medycznych, które mają być wysłane do Meksyku? Co prawda na angielski, nie hiszpański, ale dalej. No, prosta sprawa. Google Translate albo kolega, student pierwszego roku filologii angielskiej. Dosłownie, tak tłumaczono dokumentację medyczną. Także pamiętajcie, jak teraz zamienię się trochę w Mejzę jeszcze za czasów bycia coachem, jakby wszystko jest możliwe, musicie tylko bardzo chcieć i mieć tłumacz Google'a. I możecie robić biznes na całym świecie. Jako że całe to przedsięwzięcie wyglądało na fake tak całkiem mocno, o czym mówią osoby, które się na niego nie złapały, no to właśnie nie wszyscy dali się wciągnąć w to wszystko. Tylko wiecie, jak to jest, no jeśli docieracie do rodziny chorego nieuleczalnie dziecka i przychodzicie do niego z taką nadzieją, że naprawdę możecie je uratować, to wydaje nam się, że chyba wszyscy mogą się zgodzić co do tego, że to jest moment, w którym no, ci ludzie złapią się każdej deski ratunku, nieważne jak źle by nie wyglądała, no bo to jest chyba zrozumiałe dla wszystkich, nie? No i niestety, jako że to jest target, który wybrał sobie nasz guru, no to mamy historię pani Pauliny, której córka chorowała na mukowiscydozę. I teraz uprzedzamy, to już jest ten fragment, że trzeba zacząć mieć trochę mocniejsze nerwy, żeby tego słuchać, więc... No. Miała zbiórkę na portalu zrzutka.pl. Ta zbiórka była na 5000 zł, była na po prostu leczenie i w ten sposób znalazły ją nasze rekiny biznesu. Ludzie Mejzy skontaktowali się z nią, mówiąc, że mogą pomóc. Przyjął przedstawiciel, który w ogóle był osobą ocaloną przez tą organizację, co prawda nie wspomniał, że jest też członkiem zarządu, i powiedział, że wiecie, to jest taka organizacja, która pomoże w zbiórce, ogarnie to leczenie na całym świecie i proszę nam zaufać. No w sumie tam jakieś formalności zostały zrobione, kontakt już był tylko telefoniczny i mailowy i trwało to wszystko 7 miesięcy. Jakby oficjalne wytłumaczenie to to, że jest COVID, jest problem z wjazdami za granicą, naprawdę to nie jest nasza wina. Ale po tych 7 miesiącach pojawili się i od razu przynieśli fakturę na 300 tysięcy euro. To jest jakieś 1,2 miliona złotych. I jak jesteście już oburzeni, to poczekajcie chwilkę, musicie jeszcze zostawić sobie troszeczkę miejsca, żeby dopchnąć jeszcze jeden fakt. Bo widzicie, faktury nie wystawiła firma, która no to wszystko ogarnia, tak? Ta jego firma. Fakturę wystawiła nie wiadomo czyja firma, zaraz powiemy dlaczego, która z kolei mieści się w Stanach Zjednoczonych. I to w miejscu w Stanach Zjednoczonych, które nazywane jest rajem podatkowym Stanów Zjednoczonych. Piękne Wyoming. Piękne i tanie. To była po prostu firma słup, która była <laughs> założona w Stanach Zjednoczonych i już mówimy dlaczego. I tutaj można by strzelać powody, no wiadomo, to jest raj podatkowy, więc można się już domyślić. Było to ogarniane przez firmę prawniczą, która obiecuje swoim klientom dwie rzeczy. Po pierwsze, obiecuje, że dane ich klientów będą anonimowe i nikomu ich nie zdradzą. Dlatego nie wiadomo, czyja to firma. Chociaż nazywa się tak samo jak i polski odpowiednik. To nie było zbyt sprytne, trzeba przyznać. Nie było zbyt sprytne. A druga sprawa, o której możemy się dowiedzieć z tego przeniesienia, to dosłowne hasło reklamowe tej kancelarii, które brzmi: nie płać ZUS i załóż z nami firmę w USA. Także proszę Państwa, minister w rządzie PiS, które to chwaliło się zwalczeniem mafii VAT-owskich, zwalczeniem wałków finansowych, uszczelnieniem polskiej gospodarki, może być całkiem mocno powiązany z firmą zakładaną przez kancelarię prawną, służącą do unikania podatków. Dobra, ale wracając do tej faktury. No typ ją dał i powiedział, zaraz będziemy robić zbiórkę na się pomaga, wszystko będzie dobrze, załatwimy pieniądze, będzie git. I tu, uwaga, Chyba pierwszy pozytywny aspekt tej historii i w ogóle takie miejsce na zrobienie wielkich braw dla kogoś, mówię to nieironicznie, się okazało, że się pomaga, naprawdę bardzo mocno weryfikuje te zbiórki. I oni jej nawet nie dopuścili, oni od razu ją zablokowali i w ogóle wysłali ostrzeżenia do jakichś tam, wiecie, stowarzyszeń, do lekarzy, że w ogóle chyba jakiś przekręt się szykuje, bo to jest terapia, która jest niezatwierdzona i coś jest nie tak. I tak jakby nieironicznie, nie? W sensie to jest naprawdę dobra robota, jakby wiecie, opisujemy wam taki absurd, który wydarzył się w tym państwie. Fajnie, że ktoś jest odpowiedzialny i robi dobre rzeczy. Naprawdę fajnie. Oczywiście to nie ostudziło naszej bandy Nikodemów Dyzmów. Najpierw zaczęli szukać lekarza, który byłby w stanie im to pokwitować i podpisać, jakby żaden się nie zgodził. Co też swoją drogą dobrze świadczy o tych polskich lekarzach, tak? Inna sprawa. No ale jak już nawet to się nie udało, to po prostu założyli własną zbiórkę jakby na stronie internetowej. No i trochę im się nie udało, bo z tego 1 200 000 zebrali jakieś 50 tysięcy złotych. No i tak jest całkiem sporą kwotą. A temat się urwał. Obecnie tej kliniki nie ma, nie ma po niej żadnych śladów. Znaczy, to znaczy oczywiście ślady w internecie są, bo w internecie nic nie ginie, ale ktoś bardzo mocno chciał je, jakby tak wiecie, ukryć. Ale jak to firma zniknęła? To znaczy, że oni ją po prostu zamknęli, to jest koniec tej historii? I zostajecie tak bez żadnej puenty na koniec, bez żadnego wyjaśnienia? Po pierwsze nie, bo jeszcze wam wytłumaczymy, jakim cudem jeszcze nie został zdymisjonowany, ale zanim, puenta chyba was zadowoli. A opowie wam ją jeden z pracowników firmy, <laughs> naszego bohatera. Chorych przestaliśmy szukać chyba jakoś w lutym. Przyszedł któryś z chłopaków od Łukasza i powiedział, że teraz przerzucamy się na fotowoltaikę. <laughs> A część z nas zajęła się szukaniem pracowników dla agencji pracy. A i dla jasności, jak chcecie dobrze ukrywać ślady, to oni zamknęli firmę, która nazywa się Vinci Neoclinic. A narodziła się Vinci Eco Energy i Vinci Work. Bo musicie wiedzieć, że wiecie, on w tej klinice to normalnie na tych materiałach, które były wysyłane tym osobom, to były jego numery telefonów wszędzie. I teraz w tych nowych firmach też są jego numery telefonów, tak żeby nikt się nie pomylił na pewno. Trzeba przyznać, WP zrobiło niesamowitą robotę w tym dziennikarstwie śledczym, ale trzeba przyznać, że nasz główny zły bohater jest napisany gorzej niż w jednym filmie Marvela. I teraz oczywiście Mejza pozwał już WP, ale ta akcja jest niesamowita, nie? I teraz dlaczego rząd go właściwie jeszcze nie zdymisjonował? Bo <laughs> jeszcze go nie zdymisjonował. Może jak to oglądacie jutro, tak, bo nagrywamy to dzień przed tym, jak to widzicie, to może już jest zdymisjonowany. Powstało nawet takie konto na Twitterze, czy Mejza już jest zdymisjonowany. Na razie cały czas postuje nie, może to admin pewnego tygodnika, bo widzicie, to jest człowiek Bielana. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak Gowin był sobie, wychodził, wyrzucany był z partii, to tam zostali ci republikanie Bielana, nie? No i okazało się, że oni są bardzo ważni, bo w sumie to na nich opiera się obecnie większość rządu i rząd chyba nie za bardzo chce ją stracić, więc takie usunięcie go to jest po pierwsze stracenie jednego głosu, a po drugie możliwe stracenie całej frakcji. Co byłoby niesamowite, gdyby cała frakcja wstanęła za nim, jako że nie możecie tak traktować naszego dobrego chłopaka. W każdym razie PiS naprawdę boi się to zrobić, nie? I to jest całkiem niesamowite, bo tak słowem podsumowania, nie? Jak bardzo absurdalna to jest historia. Mamy typa, Z tą historią, którą wam opowiedzieliśmy. Dla jasności, nie, tą historię powiedział WP ze względów prawnych, my ją tylko przytaczamy wam, więc to WP. Oni już są pozwani, więc im nie robi różnicy. W każdym razie, ten typ ma taką historię, nie? I dociułał się do takiej pozycji za pomocą tego, że dołączył do jakiejś niszowej partii. W tej niszowej partii dołączył do niszowego ugrupowania. I okazało się, że to niszowe ugrupowanie wewnątrz niszowej partii wyrzuciło Gowina <laughs> swoją drogą, to jest zawsze zabawne, czym zyskało niesamowicie wielką siłę polityczną, tak znikąd, losowo. I stało się języczkiem uwagi dla rządu. I w tym momencie wychodzi afera tego typa, który w każdej innej sytuacji prawdopodobnie zostałby wywalony w sekundę, bo to jest tak gruby poziom, że no dobra, to jest PiS, ale myślę, że nie zaryzykowaliby dla swojego koalicjanta, nie dla kogoś od swoich, takiej imby. I ta historia się wydarza. I jest legitna szansa, że on nie poniesie za to odpowiedzialności. Bo taką mamy sytuację polityczną w Polsce. Czy wy czajcie ten absurd? My też nie. Ale wiemy, że na pewno warto dla takich absurdów zostać z Orbem. Dlatego tu macie naszego Instagrama, tu macie naszego Facebooka. Lajki, subskrypcje bardzo by nam pomogły. Tu macie inne filmy, obejrzyjcie sobie i co? Staramy się starać dla was. Długo robiliśmy ten film, więc dajcie tego suba, naprawdę. I w sumie fajnie, że zostaliście tak długo, nie spodziewaliśmy się, że wytrzymacie.